Tak wiele słów zostaje w ustach niewypowiedziane. Dziś częściej wypluwamy głupstwa, konstruując byle z dupy dramę, niż mówimy, co jest grane. Tak faktycznie to dzień, w którym wszystko, co w umyśle, może stać się rzeczywiste. Człowiek, wszystko po latach do nas wraca. Gdy księżyc wita, a my nie możemy usnąć. Wszystkie więzione w gardle, połknięte przepraszam. Łatwiej nam przychodzi dzisiaj kogoś nazwać byle kurwą. Słowa nie mogą nas ranić, twierdzą beznamiętnie głusi tylko i głupi tylko, obojętni na twój real talk, gdy kusi bliskość i ktoś ciepłe słowa szepcze. Choćby zełgały bezsprzecznie, może słodkie kłamstwa lepsze są od niewygodnej prawdy. A, znów odruchowo oblizuję wargi, by poczuć smak ich, na chwilę zatrzymać moment, w którym smakują tak znajomo, jak nieznajome. Jak pierwsze szlugi na przypale za dzieciaka. Wspominam cierpki smak po latach i chociaż nie chcę wcale wracać tam już nigdy, typie więcej. Gubię się w świecie wyobrażeń, jakbym był dzieckiem. Jak pierwsze szlugi na przypale za dzieciaka. Wspominam cierpki smak po latach i chociaż nie chcę wcale wracać tam już nigdy, typie więcej. Gubię się w świecie wyobrażeń, jakbym był dzieckiem.
O, na końcu języka jest wybacz. O, które stanęło tam niczym grdyka. I może byłoby się czym zachwycać, gdyby ten owoc pochodził z drzewa życia. Alerty R C B na J B L. I myślę o tym, co nie padło w eter. Łysy, Mike, staram się z uśmiechem jak Mickey Mouse, ale kurwa to od środka rozrywa jak sweter dziki Hulk. Najcięższe słowa lepsze niż domysły. Historie z dupy tworzone przez randomowe myśli. Wszystkie minuty utracone przez rozkminki. Szukanie kluczy, a za drzwiami świat okazuje się. No właśnie. Zbyt często pochłania nas jedna walka. Chyba że serio coś tam płynie w kablach. Hej, wciąż optymalna jednak naga prawda. Choćby wyziębiła do ostatka. Jak Nanga Parbat.
Pierwsze szlugi na przypale za dzieciaka.
Narka.
Wspominam cierpki smak po latach i chociaż nie chcę wcale wracać tam już nigdy, typie więcej. Gubię się w świecie wyobrażeń, jakbym był dzieckiem. Gubię się w świecie wyobrażeń, jakbym był dzieckiem.